Sane. Sane! Gol! Co za niesamowity strzał! No czekam na powtórkę, bo naprawdę palce lizać akcja!
Zgadzam się, to było kapitalne uderzenie. Naprawdę należą się wielkie wyrazy uznania.
Ależ to było blisko, jednak wiele daje nam dzisiaj technologia. Dopiero w powtórce widać na pewno, że piłka przekroczyła linię całym obwodem.
Owszem, to było tak na granicy, że gdyby sędzia musiał decydować na oko, to nie wiem, czy by to uznał.
No, 2-0. Ofensywna gra popłaca.
Goal for Manchester.